Od dziś, czwartku 6 lipca, polscy marynarze stoją na czele jednego z czterech stałych zespołów okrętów NATO Tarczy Przeciwminowej, operującej na północnych morzach Europy. Zespołem będzie dowodził komandor podporucznik Piotr Bartosewicz, który w czwartek przejął dowodzenie z rąk norweskiego komandora Ole Torsteina Sjo. Tym samym Norwegowie zakończyli półroczne dowodzenie zespołem.
Ten zespół przeznaczony jest do tego, aby zapewnić bezpieczeństwo tras żeglugowych na Bałtyku, Morzu Północnym i wschodniej części Atlantyku. Natomiast jest jeszcze szereg zadań takich, które wynikają z przeznaczenia tego zespołu. To jest poszukiwanie, niszczenie i neutralizacja wszelkich pozostałości po II wojnie światowej, które zalegają na dnie Morza Bałtyckiego i innych mórz. Misja będzie trwała 6 miesięcy, praktycznie do końca bieżącego roku. Akwenem głównym dla naszych zadań jest Morze Bałtyckie, Morze Północne, wschodnia część Atlantyku. To nie znaczy, że jeżeli zajdzie potrzeba, nie zostaniemy przesunięci w rejon Morza Śródziemnego czy Czarnego. Moje pierwsze doświadczenia w natowskim zespole to jest rok 2017. Wtedy byłem oficerem sztabu, również polskiego, który wówczas dowodził stałym zespołem przeciwminowym NATO, ale grupa druga. Operowaliśmy wówczas na Morzu Śródziemnym, Egejskim oraz Morzu Czarnym. Następnie w zeszłym roku przez 6 miesięcy byłem szefem sztabu w zespole numer 1, operującym tutaj na północy Europy. I to w zasadzie przygotowało mnie do objęcia obecnego stanowiska. W szczycie działalności będę miał w podporządkowaniu około 10 okrętów, w sumie będzie to około 500 osób. Tak jak mówiłem w przemówieniu swoim, jest to dla nas swego rodzaju historyczny moment, gdyż pierwszy raz w historii polska marynarka wystawia do zespołu tak liczną reprezentację. Zazwyczaj był to sztab, dowódca i okręt flagowy. W tym przypadku wzbogaciliśmy to o dwa okręty z 12 Dywizjonu Trałowców ze Świnoujścia. Są to trałowce ORP Drużno i ORP Hańcza. One wnoszą dodatkowe zdolności do zespołu, których powiedzmy obecnie państwa NATO troszeczkę zaniedbały te zdolności, które posiadają nasze okręty. Trzon tego sztabu stanowią Polacy. W większości są to oficerowie, podoficerowie z 8 Flotylli Obrony Wybrzeża, natomiast na czas misji dołączają do nas szef sztabu z Holandii, oficer operacyjny z Niemiec. Będziemy mieli również oficera łącznikowego z Kanady, gdyż drugi raz w historii stałego zespołu Kanada deleguje do niego dwa swoje okręty i z ich strony jest takie wymaganie, że oni chcą mieć swojego oficera łącznikowego na okręcie flagowym. Będziemy również mieli w zespole dwóch Szwedów. Oni będą u nas odbywać Swego rodzaju praktyki. W zasadzie jest to bardzo, bardzo rozsądny krok z ich strony, bo są w zasadzie na ostatniej prostej, żeby dołączyć do NATO.
Zespół okrętów z ORP Czernicki na czele w morze wyjdzie już w najbliższy poniedziałek, 10 lipca. W skład kontyngentu wejdą też trałowce z 8. Flotylli Obrony Wybrzeża.
Dzisiaj, na następne pół roku, przejmujemy dowodzenie nad jednym z czterech stałych zespołów natowskich. Będzie to stały zespół Sił Obrony Przeciwminowej NATO Grupa Pierwsza. Od dzisiaj komandor podporucznik Bartosewicz stoi na czele tego zespołu. Działalnością całego zespołu będzie kierował międzynarodowy sztab składający się głównie z oficerów i podoficerów 8. Flotylli Obrony Wybrzeża. Ale co więcej, będą operowali z okrętu flagowego ORP Kontradmirał Ksawery Czernicki, który na następne pół roku będzie dzierżył rolę bardzo dostojną okrętu flagowego całego zespołu natowskiego. I co więcej, historycznie wydzielamy do tego zespołu dwa trałowce. Nowość w zespole, ponieważ dotychczas trałowce do zespołów nie były wydzielane. Chodziły od 2002 roku nasze niszczyciele min, głównie z 13. Dywizjonu Trałowców, który na co dzień stacjonuje w Gdyni. Natomiast teraz nowość, trałowce będą miały możliwość zwiększać swoją interoperacyjność z sojusznikami i na pewno przyniesie to wymierne skutki i korzyści na przyszłość dla całej marynarki wojennej.
Jak dużo marynarzy z 8. Flotylli Obrony Wybrzeża weźmie udział w tej misji i kiedy wypływają?
Cały kontyngent będzie liczył do 140 osób. Jego głównym rejonem operacji jest Morze Bałtyckie, Morze Północne, Morze Norweskie i wschodnia część Atlantyku. Natomiast wypływają na morze już w poniedziałek. W poniedziałek rodziny pożegnają swoich marynarzy i przez następne 6 miesięcy będą operowali z morza. Nie będziemy ich tutaj widzieć, przywitamy ich, mam nadzieję, pod koniec grudnia.
Poprzedni raz na misję w ramach kontyngentu NATO ORP Czernicki wypłynął w styczniu 2017 roku. Wówczas to skierował się na Morze Śródziemne, gdzie również pilnował bezpieczeństwa strategicznych tras żeglugowych.